Game és uraim, Meg mindig lehet szabadon mondani között Európában. Köszönöm,
Pan powiedział coś po węgiersku, ale <laughs> powiedział, że dziękuję za zaproszenie w języku węgierskim.
köszönöm a meghívást. Thank you very much for the invitation. It's a great honor to be here with you and uh, what we are listening.
Więc powtarzam po angielsku też. Bardzo dziękuję, że mogę tutaj być.
We will soon celebrate uh, seventy years since the founding of the European Coal and Steel Community.
To jest zaszczyt dla mnie, że mogę wygłosić
Union has been established on the basic thesis that linking markets would create a better future for all members, so war would never arise again.
w tej konferencji.
The founders were convinced Christians.
Od siedemdziesięciu lat
This helped them to break out the, of the utopianism of uh, building war and markets, while, while protecting them from the belief that the kingdom of heaven could already be built in this world.
budujemy taką jedność tutaj w Europie, która bazuje na tej wierze, że nigdy więcej już nie chcemy mieć wojny. Założycielami tej idei byli chrześcijanami, którzy bazowali na tej tezie, że można budować relacje w niebie,
How far have we moved from these foundations? seventy years on, the European Union is drawing up a, drawing up a plan to make the E U carbon neutral by twenty fifty.
tak, aby mieć także raj na ziemi. Zobaczmy, że od siedemdziesięciu lat jak się od,
The first step is to reduce emissions by fifty-five percent by twenty thirty.
oddaliliśmy od tej idei.
The chief architect of this green revolution, European Commission Vice President Frans Timmermans, has
Do dwa tysiące pięćdziesiątego roku musi być Europa wolna od dwutlenku węgla.
better planetary tomorrow, even though the I P C C report itself states that human activity is warming the planet, but adds that aerosols produced by human activity are also cooling the planet.
To jest największa teraz rewolucja w Europie. I Hans Timmermans jest przewodniczącym tej myśli zielonej. Ja myślę, że ten projekt, ten plan
The Green Revolution is being promoted as on the national level and in public.
ryzyk, rzuci Europę wśród różnych ryzykownych działań i w niebezpieczeństwo.
But not only that. One of the main priorities of this Commission is to import the L G B T I Q plus agenda to the European Union.
Ja myślę, że ta myśl, ten plan jest bardzo niebezpieczny. Jednym z ważniejszych priorytetów tego planu jest to, żeby agendę L
Most recently, the specific legislative proposal of the European Commission on cross-border recognition of same-sex marriages.
G B T plus, żeby ona, ta agenda była przyjęta przez każdego, żeby móc zaakceptować małżeństwo pomiędzy ludźmi tej samej płci.
And thus, so even though the family policy is the exclusive competence of the member states, the Commission is thus proceeding at least on the edge of European law, or rather beyond it.
I to wszystko chcą prze,
Not to be Transfer to the Commission.
przenieść do rzeczywistości w taki sposób, że nie szanują
The proposals and positions are criticized by a majority of the European Parliament as being flawed and insufficient.
prawa poszczególnych państw członkowskich, którzy mają prawo decydować o pojęciach rodziny.
One wonders, first, why is there a steady deepening of the madness, and why do we hear more and more about there are no alternatives?
Nawet Parlament Europejski krytykuje te instytucje europejskie, które planują te działania.
It should be said, outside of all the above examples are direct consequences of the way the European Union is set up.
I zastanawiamy się, że jak to jest możliwe, że te szaleństwo, te szalone myślenie a, coraz to bardziej się rozpowszechnia.
It cannot be a different state for federation.
Jak to jest możliwe, że nie ma żadnej alternatywy, albo też nie może być żadna alternatywa?
It has a simple reason. The citizens of the member states do not consider themselves to be citizens of the Union precisely.
Myślę, że każda, że to jest powiązane z tym, w jaki sposób Unia Europejska została zhierarchizowana.
They identify with their nation states in the first place. No European demos, you mean nation, have ever emerged in the Union. On the structure, individual, family, state and supranational entities, the state is, the, is still the highest possible denominator.
Obywatele państw przede wszystkim y, przywiązują się do własnych narodów, do własnego kraju. Tylko na drugim miejscu czują się być obywatelami Europy.
In the face of threats, where, whether in the past
Y, czują się bardziej przywiązani do własnych rodzin, do y, własnego narodu niż do członkowska unijnego.
with the fiscal compact reform or a health threat with COVID nineteen, nation states have always been viable and have shown themselves reliable.
Kiedy jest jakiś wróg zewnętrzny, na przykład jak choroba, pandemia COVID, to zaraz było widoczne, że państwa narodowe były o wiele bardziej aktywne i potrafiły szybciej działać niż,
In extreme situations, they can pivot unexpectedly to situations that the law has not foreseen. Supranational entities can contribute to resolving these emergencies, but they can never, and I repeat, never resolve them. We feel ourselves to be Europeans, but not E U citizens.
niż Europa jako taka instytucja. Tak? I ponadnarodowe sojusze i struktury oczywiście mogą przyczynić się do, do,
It's not a matter of any The referendum on the European Constitution was unmitigated disaster for European rights.
do rozwiązania takich sytuacji.
How many people have tears in their eyes, except for passionate declarants, when they hear about majority?
Natomiast tak naprawdę my, jedynie Europejczycy, potrafimy, członkowie poszczególnych narodów, rozwiązać nasze własne problemy.
At the same time, it is not true that the citizens of nation states think of themselves as somehow xenophobic.
Więc my przede wszystkim możemy się identyfikować jako obywatele poszczególnych państw i tylko na drugim miejscu jako e,
Just a small example from the Czech Republic. In the previous year, the STEM initiative found that sixty-nine percent of respondents felt that they To Europe
Europejczycy. Nie myślę, że jest, żeby byliśmy eurofobami. E, Agencja STEM w poprzednim roku doszła do wniosku, że sześćdziesiąt dziewięć procent
If we compare figures with the satisfaction of Czechs in the Union, it clearly shows that most people felt welcome feeling European, but not as E U citizens.
sześćdziesiąt dziewięć procent ludzi uznało, że czuje się być Europejczykami. Natomiast jeśli porównamy
The absence of European values causes absence of political representation, even at the highest political level.
tymi danymi, na ile Czesi są zadowoleni z działaniem Unii Europejskiej, to widzimy ogromne różnice w tych proporcjach.
The absence of control is causing better experience at the highest level policy.
Kontrola polityczna, albo raczej brak tej <clears throat> kontroli, jest bardzo znamienna nawet na najwyższych szczeblach polityki.
Some political leaders speaking and acting differently in Brussels and differently to domestic audiences.
To jest bardzo poważne jakieś sprężenia powoduje.
We need only recall the hypocrisy of some Western politicians in the war on migration support.
Znaczy to, że liderzy polityczni inaczej działają w, w domu, we własnym kraju, niż w Brukseli.
They willingly voted in favor of redistributing migrants in Brussels, but and but at the same time, they on national television assured its public that they would not accept any migrants.
Była hipokryzja wielka zachodnioeuropejskich polityków, którzy głosowali na kwoty migracyjne i przyczynili się do tego, żeby
The European Parliament is not a parliament that to European values.
migranci byli rozdani na podstawie poszczególnych kwot.
It is closet parliament.
Natomiast telewizja narodowa już byli tego samego wieczoru zapewniali swoich obywateli, że nie będą przyjmować migrantów.
A scientific story not very which is in the run-up to the election where mainly national issues are dominating.
Więc inaczej się zachowują w domu, a inaczej się zachowują w, w Brukseli.
As such, this quasi-parliament does not have governing majority, the Commission is not government and should not govern.
Pra-
The European Parliament is becoming an increasingly powerful player without any responsibility for its political consequences.
Parlamentarzyści europejscy to jest raczej parlamentaryzm fałszywy. Oni nie muszą walczyć o, o własne miejsca
And here we are at another major problem, which is diminished political accountability of keymakers and government representatives.
i nie bierze żadnej odpowiedzialności za swoje decyzje. I jest jeszcze większy problem.
For example, while the discussions on the new Green Deal have been going in Brussels for over two years, then its full fruits will only be borne by the people in the But Frans Timmermans will no longer be at the helm when a large number of politicians declared at the start of this initiative will not retire.
Nie można rozliczyć polityków europejskich i posłów europejskich. Już od dwóch lat na przykład trwają rozmowy na temat New Deal, to znaczy zielonej polityce, ale ostateczna, y, ostateczny efekt tej pracy to tylko odzwierciedla myśli kilku ludzi.
In the overall phase of change, we are witnessing the first decline policy scene.
Frans Timmermans, który wymyślił tego tak zwanego New Deal,
The tripling of the price of emission allowance is causing energy crisis Europe.
już w ogóle nie będzie politykiem, gdy wprowadzą, wdrożą te y, myśli, ten zielony ład.
The lack of public scrutiny by political elite is also reflected in increased influence of organizations and nationalistic influence.
Gdy mówimy o tym nowym, nowej polityce zielonej, to na pewno o, w przemyśle energetycznym wygeneruje ogromny,
How else can we explain the situation where an electric car is considered, considered as carbon Product when we do not take account how environmental production
ogromny skok cen w górę. Brak odpowiedzialności i możliwości rozliczenia polityków to też od, są odzwierciedlane w tej pracy lobbingowej.
Or can you imagine the members of the Environment Committee giving Greta Thunberg standing ovation for her speech?
Jak to inaczej o,
That is only possible in the European Parliament and the Council.
wytłumaczyć, że na przykład politycy mówią, że samochody elektroniczne są bardzo zielone, bardzo przyjazne środowisku, a potem nie mówią ani słowa o tym, że produkcja takich samochodów wywiera wiele gorszy wpływ na środowisko naturalne, ponieważ pochłania wiele więcej energii wyprodukowanie takiego samochodu.
Anyone can criticize. I have shown a few examples of how the system evolved with drastic consequences. Why it would be fair to say what changes. A clear objective, objective is to shift the center of gravity towards those who have real legitimacy and responsibility, namely the representatives of the states.
Nawet chcą zmienić e,
The European Council and the Council should, should substantially strengthen their competencies.
fizyczne prawa, tak jak grawitacja.
At the same time, efforts should be made to introduce unanimity, unanimity in broader areas than is currently the case.
Co to oznacza? To, że liderzy narodów, państw narodowych powinni być też odpowiedzialni za europejskie decyzje.
The member states are the masters of the treaties and should therefore keep an eye on the Commission and its non-exceeding competencies. It is time to significantly reduce the powers of the European Parliament.
Powinniśmy my też własny głos na o wiele większym, szerokim i szerszym forum wygłaszać niż teraz.
My basic thesis on this in this indispensability of the nation state is nicely illustrated by the fact that the immediate direction of the Union will be decided by many elections in March.
Różne przepisy europejskie są te regulacje stwarzane w Europie i my musimy sprawdzać to, my, organizacje społeczne, żeby europejskie instytucje nie przekraczały własnej kompetencji.
The future of the entire Union lies finally in the hands of the citizens and national states. So let us count on good results in the current French elections. Thank you for your attention.
Na przykład przybliżające francuskie wybory, myślę, że zadecydują o przyszłości Unii. Mamy nadzieję, że pójdzie to w dobrym kierunku. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.